Um, I will read the first most important poem uh, who for us uh, written in uh, nineteen, uh, nineteen seventy-six.
Z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego bardzo ważny wiersz będzie.
Uh, when, when I saw that the young people is, uh, uh, looking, uh, uh, after what they, they are and they don't, they didn't know. Uh, uh, it was a very strong, uh, I, I had a very strong feeling at that, at that moment.
Jak, jak młodzi ludzie słyszą ten wiersz, to jest dla nich bardzo duże przeżycie.
And the, the poem is, uh, the conscientious, but like te, te mana vai hotupu, la conscience polynésienne.
Polinezyjska świadomość po polsku.
A te hoi e, e reo ti horuhoru, e reo ti Tahiti ai te taura mai te marae maroaro, e mara ai te mata ai van an ai te nuatua taere, i te warawaro anau te tamari o tare, o hei o mi i, o tuatua ihu, i te ana pōiri, te hua ai matatea o porori roa, te hua ai matarui o tūroa roa i te pō turituri, o tū rorirori no tia ai au. A te hoi e, e tau nuu, e tau aho, a ai te ihi an anaia, a enu te vai maohi, e i hauiti, e i hau nui, a wawai te i, i, iwa nui ia, ia ora, a wawai te ria puta, a wawai te rā e hiti, o tārawa te a, te ara tia arhoi, o whatata i te tai ao, arhoi, e ao apopo. A te hoi e, o toi te ana pōiri te manawa, o tō te manawa e moa, e moa, a upu, e iha te tuatoto, e toa rā, ha amhau i te mamae, te mamae ora, e mamae ora hoi tēnā, te mamae hātuatua i te manawa o te whaiere, ahi mai te i te uta, e moa te aiu, e moa, e manawa iho tupu. O pīnei nei te tō ere i taputapu a tea, e tui a, e tui a, e tū ai. O te ieu e te pua tāpena, te pua tara e haramoa, e tupu ai te manawa, e ora ai te hua ai, e pū ai te ai ai. Ahi mai te te uta, e moa te aiu, e moa.
Och, to był niespokojny głos, błagalny głos, przy, przyzywający bogów w opuszczonym Marae. To wiatr Marai przyniósł armii bogów z Taere dźwięk lamentu osieroconych dzieci. Nie mają wodzów i zabłądzili w ciemnej grocie. Dzieci o jasnym spojrzeniu są głodne, dzieci z oczami jak noc. Ciemną nocą są osłabione przez głód i chwieją się z pragnienia światła. Och, czasy się zmieniają, czas udręki. Karmcie się mądrością, by się odrodzić. Pijcie z pierwotnego źródła. Oddychajcie głęboko. Torujcie drogę, ciem... Torujcie drogę przez ciemność, aby żyć. Torujcie drogę do wyjścia. Torujcie drogę ku wschodzącemu słońcu. Przed wami rozpościera się droga. Odwagi! To prawie świt. Odwagi! Jutro będzie dzień. Och, w ciemnej grocie poczęto świadomość. Łono nosi owoc, który jest święty. Módlcie się, by nie poronić, lecz urodzić dzielne serce. Znoście ból, to ból życia, ściskający łono rodzącej kobiety. Nieście swój ciężar i troszczcie się o niego. Dziecko jest święte, to polinezyjska świadomość. Toere rozbrzmiewa nad Taputapuatea. Potrzebna jest ofiara, potrzebna jest ofiara. To pokolenie będzie świętą świnią, ofiarą przebłagalną.
Je serai le balancier de ta pirogue pour le restant du voyage, pour le restant du chemin. Sans toi, ma vie n'a pas de sens. Sans toi, je ne suis qu'un bois flottant. Mais ne pèse pas trop de mon côté pour ne pas briser l'équilibre. Ne pèse pas trop de mon côté si nous ne voulons pas chavirer.
Pływak. Chodzi o pływak łodzi. Uwa. Będę pływakiem twojej pirogi. Na resztę podróży, na resztę drogi. Bez ciebie moje życie nie ma sensu. Bez ciebie jestem ledwie dryfującym drewnem. Ale nie przechylaj się zbyt na moją stronę, by nie zachwiać równowagi. Nie przechylaj się za bardzo, jeśli nie mamy się wywrócić.
Temaruao.
Temaruao. J'aime ces instants fugaces à ras les flots, où à l'ombre de la nuit, la mer s'essaye à la couleur du jour. Quand au matin du crépuscule, la nuit se fait douceur du jour.
Temaruao to jest słowo oznaczające zmierzch i świt. On jest bardzo szybki i zupełnie inny <laughs> niż u nas. Temaruao. Lubię te chwile tuż nad falami, gdy w cieniu nocy morze przymierza barwy dnia, gdy w półmroku poranka noc staje się łagodnym dniem.
Voyage à travers mots et notes. La musique des enfants scande et rythme mon écriture, qui, joyeuse, légère, s'agite, pirouette, danse et, et marque le temps. Elle accroche ma pensée, l'entraîne dans son mouvement vif, jeune et libre de rock'n'roll, qui sautille par petits bonds et se poursuit par grandes arabesques dans un twist again cadencé. Histoire d'un voyage quittant la surface de l'eau pour s'enfoncer au-delà des plaques multicolores de coraux multiformes, des ténébreuses profondeurs marines, entre lesquelles et au-dessus desquelles évoluent, s'agitent en des courses et ballets incessants, maïto, rouget, manini, poissons bleus au mouvement furtif. Ballets auxquels assistent imperturbables des actinies aux couleurs variées, des oursins vana, ina, occupés à viser leur proie, qui, de ses harpons venimeux à l'extrémité des tentacules, qui, de ses épines articulées, balayant perpétuellement l'espace aquatique. Voyage en musique au fond de l'eau, de mémorables, de, mémo- de remémoration de tout ce qui y vit et s'y vit, d'enseignement sur la société et d'applicable à l'humain.
Podróż przez Słowa i dźwięki. Muzyka dzieci wyznacza rytm i tempo mojego pisania, które porusza się lekko, wiruje, tańczy i układa w takty. Chwyta moją myśl, porywa ją w swój żywy, młodzieńczy i swobodny ruch rock'n'rolla, który podskakuje jak piłeczka i płynnie przechodzi w wielkie arabeski rytmicznego twist again. To opowieść o podróży pod powierzchnię wody, by zanurzyć się poza wielobarwne płyty koralowców o, rozmiar, o rozmaitych kształtach w mroczne głębiny morskie, wśród których i ponad którymi poruszają się, miotając się w nieustannych gonitwach i baletach, maito, strzępiele, manini, niebieskie ryby o błyskawicznych ruchach. Balety te obserwują niewzruszenie anemony o różnorodnych barwach, jeżowce wana, ina, zajęte namierzaniem swojej ofiary. Ten swoimi jadowitymi harpunami na końcach macek, tamten zaś swoimi ruchomymi kolcami nieustannie omiatającymi wodną przestrzeń. To muzyczna podróż w głąb oceanu. Przypomnienie wszystkiego, co tam żyje i co niesie w sobie naukę o społeczeństwie, którą można odnieść do człowieka.
Comme le cocotier, comme le cocotier s'élançant majestueux dans le ciel, je ne demandais qu'à pousser vers le soleil. Comme la tiare exhalant son parfum dans la brise du soir, je ne demandais qu'à m'ouvrir à la vie. Comme l'hibiscus flamboyant dans le couchant, je ne demandais qu'à brûler d'amour. Mais mon cœur est de pierre et mon âme endurcie ne peut plus s'épanouir.
Jeden z moich ulubionych. One of my best. <laughs> E, tiare to kwiat. E, tutaj dziewczyny mają.
Mają dziewczyny w
<laughs> Bardzo symbol.
Aha.
I teraz wiersz. Jak palma kokosowa. Jak palma kokosowa wznosząca się dumnie do nieba, nie pragnęłam niczego, tylko rosnąć w słońcu. Jak tiare, co w wieczornej bryzie rozlewa swój zapach. Nie pragnęłam niczego, prócz otwarcia na życie. Jak hibiskus płomienny w blasku zachodu, nie pragnęłam niczego, tylko płonąć z miłości.
Lecz moje serce jest z kamienia, a dusza zrogowaciała, nie potrafi już rozkwitnąć.